Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku, odcinku numer pięć. Tym razem nic mi nie ucięło i rozgrywamy konferencję prasową przed meczem z Borussią Dortmund, w którym to pierwszym meczu przegraliśmy, więc mamy coś do udowodnienia. Czy jest jeszcze jakakolwiek nadzieja? Nie wyobrażam sobie tego, chociaż nie no, nie ma presji, myślę. Bo jeżeli przegramy, no to nie ma presji, a jeżeli wygramy, to będzie dobrze. Koncentracja na dobrym występie. I ostatnie pytanie. Wasza drużyna ma dość rozmaite wyniki. No, wciąż się nie pogodziłem z tym, że z Lipskiem tylko zremisowaliśmy. Ale nie powiem, że czuję rozczarowanie, bo to bardzo źle wpłynie na morale. I myślę, że pokażemy, na co nas stać. Włodarze Borussii nie są zbyt zadowoleni z mojej postawy. Ale dobra, rozgrywamy mecz z Realem Sociedad, a raczej symulujemy. Ale symulujemy szybko i zobaczymy. No, gramy na wyjeździe. Także no, dwie bramki odrobić na wyjeździe łatwo nie będzie, bo u siebie przegraliśmy dwa do zera. Ostatnio też właśnie nie jesteśmy w zbytnio dobrej formie, jak to zauważyli redaktorzy. Teraz była dobra sytuacja, ale chyba spalony, dlatego Malen nie oddawał strzału. Sociedad z fenomenalną sytuacją, na szczęście Kobel nas ratuje. Nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło, ale okej. To znaczy nie mam pojęcia, jak y, napastnik Sociedadu nie trafił. Bo to była sytuacja sam na sam, ale okej. To teraz kolejna taka sytuacja i tym razem się nie mógł pomylić, ale jednak się pomylił. Borussia Dortmund z akcją niestety nie ma bramki. No bardzo fajnie by zadziałała właśnie bramka jeszcze w pierwszej połowie. Ale niestety wciąż zero do zera. I znowu Remiro broni, ale mamy rzut rożny. Zobaczmy, jak zostanie on wykonany. Uwaga, jest rzut karny, jest rzut karny, którego egzekwował będzie Haller. Tak jest, Sebastian Haller w czterdziestej minucie ma szansę nas wyprowadzić na prowadzenie i pewnie umieszcza piłkę w bramce. Także mamy zero do jednego po rzucie karnym, ale też pracowaliśmy na tą sytuację, ale jak na razie mecz wyrównany. Jak Sociedad zareaguje na tę straconą bramkę przede wszystkim, bo też mieli dwie fenomenalne sytuacje w przeciągu pierwszej połowy. Nam brakuje jednej bramki do dogrywki. Na pewno nie możemy bramki stracić, bo to na pewno by nas pogrążyło. Nico Schlotterbeck widzę, że z gorszą oceną tym razem od, od reszty zawodników. Borussia Dortmund z kolejnym atakiem. Haller odgrywa na skrzydło i Haller! Aj, nie ma bramki, tylko rzut rożny. Będą Gittens z żółtą kartką! Ale! Ale Nico Schlotterbeck z bramką, a chciałem go zmienić, także dobrze, że tego nie zrobiłem. I podwyższamy wynik na zero do dwóch. Comeback Israel, jak to mówią. Comeback is real. Możemy wszystko, jeżeli tylko mamy to w głowach. Borussia Dortmund z kolejnym atakiem. Nie zatrzymujemy się! Fenomenalny strzał, ale niestety Remiro broni. Ale czas na zmiany, bo nie możemy tak długo grać.
Jedną formacją. Bynoe-Gittens na pewno zejdzie, nie chcę tutaj żadnej czerwonej kartki. I jak na razie myślę, że to tyle ze zmian. Także zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. dwadzieścia minut do końca gry. Sociedad z akcją! Fenomenalnie teraz Kobel nas uratował. Zmiany się teraz przeprowadziły. Jak to wpłynie na grę, to się przekonamy za chwilę. Niestety bramka Oyarzabal. Oyarzabal strzela na bramkę. Szkoda, bo Kobel się rzucił, to chyba jakaś, jakiś lobik był, albo panenka. Tak to przynajmniej wyglądało, ale zobaczymy, czy bramka na trzy do jednego nam coś da, nie wiem. Bo to chyba będzie dogrywka, nie, nie wiem, nie mam pojęcia tak szczerze, co by się wydarzyło, ale na razie to się nie wydarzy, bo Sociedad idzie z kolejną akcją i słupek tym razem nas ratuje od jeszcze remisu, no ale niestety wygrywamy no dwa do jednego, to prawda, przeważaliśmy w tym meczu, ale niestety nie zachowaliśmy czystego konta, przez co odpadamy z Ligi Europy już w jednej ósmej finału. Jestem zagrożony w tym momencie. To ciekawe. Wolf, dobrze się spisałeś. Oskar, jestem z ciebie dumny. Jeszcze się okaże, że mnie zwolnią z tego, z tego klubu i tyle będzie z mojego drugiego sezonu. I zobaczymy, jak to się potoczy. Parę zmian. Oczywiście w pierwszym składzie, żeby nie było. I rozgrywamy kolejny mecz z Bayerem Leverkusen, mistrzem sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Gramy u siebie. Bayer dopiero na miejscu ósmym. My tracimy już pięć punktów do Bayernu, ale oni już rozegrali swoje spotkanie, my jeszcze nie. Malen jest ostatnio w dobrej formie, no rozważę twoją prośbę. I mamy zaplanowane spotkanie dotyczące formy. Pragniemy poinformować, że rezultaty pańskiej pracy wzbudziły nasz niepokój i zaczyna pan tracić nasze zaufanie. Prosimy zadbać o lepsze wykonywanie celów na ten sezon. Z poważaniem zarząd klubu. O wow. Trudno, najwyżej mnie zwolnią, no. Nie wiem, co mam tutaj <laughs> powiedzieć. Malen chce zagrać, a Malen troszeczkę zmęczony, no ale zagra, no. Zagra. Troszeczkę zmienimy też ławkę. Na przykład wejdzie Reus za Reinę. Wejdzie Solet za Collinsa. I Rothe za Hummelsa. Dobra, zapisujemy zmiany w składzie i ten mecz przesymulujemy długo. No i mam nadzieję, że wygramy, chociaż gramy u siebie, to nie jest to takie pewne, że wygramy. Ale trzeba wierzyć, póki jest nadzieja, póki piłka w grze, trzeba wierzyć, trzeba marzyć. Bo gramy z Bayerem Leverkusen, rewelacją tego sezonu. Drużyna, która przez pięćdziesiąt jeden spotkań nie potrafiła, raczej nie przegrała żadnego meczu. W końcu to zrobiła.
Z Atalantą w finale Ligi Europy. Niestety jednak Hradecki broni. Kapitan, także dwóch bramkarzy kapitanów, to ciekawie się złożyło. Borussia Dortmund z kolejnym atakiem, jak to nie było bramki, nie wiem. Coś zawodzi w tym wy- naszym wykończeniu, mam wrażenie. Nie wiem dlaczego, bo rotujemy tym składem, tą ofensywą. Miko, nie, Mikołaj, nie, nie pamiętam jak on się nazywa, ale Wolf z żółtą kartką to na pewno źle wpłynie na ataki. Haller strzał, Hradecki znowu broni. I mamy bramkę, Sabitzer na jeden do zera, nie odzywałem się, bo myślałem, że znowu z tej akcji nic nie będzie. Na szczęście Austriak mnie zadziwił i to on właśnie strzela bramkę, otwierającą wynik tego spotkania. Jak zareaguje Bayer Leverkusen? Jak na razie zareagował dość ofensywnie, rzutem rożnym. I teraz Kobel wyłapie piłkę w rękawice. Minuta do końca pierwszej połowy doliczona, która właśnie minęła. I rozpoczynamy drugą połowę, bo myślę, że nie ma co zmian robić. Nikogo za Wolfa nie będę wprowadzał raczej, chyba że, nie wiem, Schlotterbecka przestawię. I za Wolfa, nie wiem, na przykład, kto tam by mógł wejść? Nie wiem, może Solet? Nie wiem, ale mamy dwa do zera! Donyell Malen strzela bramkę podwyższającą wynik spotkania. Mamy dwa do zera, także coraz lepiej to wygląda. Ja może przeprowadzę zmiany i przesymuluję jeszcze ten mecz szybko, tu raczej się już nic nie wydarzy, bo mamy dwa do zera szybko. Także zmienię Soleta za Wolfa, Schlotterbeck na prawo, tak jak mówiłem. I jeszcze może być zmiana na przykład, na przykład kogo? Ha. <laughs> Dachut nie. Reus nie, Oscar nie. Füllkruga może za Hallera. Troszeczkę się chyba nie odnajduje w tej pozycji, także poczekam, aż się przeprowadzą te zmiany i przesymulujemy szybko. Borussia z kolejnym atakiem trzy zero, no to już mecz zakończony. Sabitzer z drugą bramką. Jeszcze cztery zero, Füllkrug zmiennik strzelił bramkę, także fajnie, to się kończy. cztery do zera, bardzo pewne zwycięstwo, to buduje morale. Na tym nam zależy. Jeszcze nas nie zwalniają, ale mamy dwa punkty straty do Bayernu Monachium. Borussia Dortmund, Nico Schlotterbeck ma kłopoty. Stój, stój, stój. Kurczę, chciałem to wcześniej zatrzymać, bo chcę o tym przeczytać, co tam piszą o naszym zawodniku. Nominacja do tytułu zawodnika miesiąca. Tutaj jest Schlotterbeck, to ciekawe. Kurczę, nie znajdę już pewnie tej wiadomości. Ze świata. E, najnowsza menedżer miesiąca Bayern, okej. Ciekawie.
O, Twente chce Talesa Magno, czyli naszego zawodnika, którym się interesowaliśmy w zeszłym odcinku. To ciekawe. Klubowe. Wolf zachwycony, okej. Transferowy. No nie, nie, nie znajdę już tej wiadomości. No trudno. W każdym razie Schlotterbeck ma nominację do tytułu zawodnika miesiąca, także chyba dobrze sobie radzi w takim razie. Tutaj mamy znowu naszych juniorów. Malen, imponujący występ chłopaku. Mamy mecz z Wolfsburgiem. Gramy na wyjeździe. pierwszego kwietnia. Mam nadzieję, że nie sprawimy żartu naszym kibicom i wygramy ten mecz. Chociaż gramy na wyjeździe. Mam nadzieję, że obędzie się tutaj bez niespodzianek. No niespodzianką jest wynik na pewno. dwa do czterech. Wimmer w pierwszej minucie już nam strzelił, to ciekawie. Malen dwudziesta czwarta na wyrównanie. Gerhardt z czerwoną kartką, to na pewno ułatwiło grę, bo Malen nawet wyprowadził na prowadzenie, ale Podence na dwa do dwóch, Adeyemi na dwa do trzech i Brandt zamknął mecz na dwa do czterech. Jeszcze Kamiński się pojawił w Wolfsburgu, a u nas Rothe za Tsimikasa, także fajne zmiany, też bym takie przeprowadził pewnie. Bo myślałem w ogóle, czy Rothe nie wystawić w pierwszym składzie, ale mecz wyjazdowy myślę, że nie ma co. Także mamy dalej. Mecz z, z szesnastą drużyną Bundesligi, czyli Mainz. No, walczą o utrzymanie, także to nigdy nie są łatwe spotkania. Dortmund, Mainz, obydwie ekipy liczą na zwycięstwo i co najlepsze, to obie drużyny mają te same szanse na zwycięstwo. Bo Signal Iduna Park nie jest naszą fortecą, ale wygrywamy dwa do jednego. Haller i Sabitzer. Fajnie, że się Austriak rozkręca. Nie podoba mi się, że Adeyemi troszeczkę się zatrzymał ze strzelaniem. Troszeczkę przestał nas ratować, ale okej. Zobaczmy, jak to wygląda w tabeli. pięć meczów do końca, wciąż dwa punkty straty do Bayernu. Ajajaj, to się może nie wydarzyć już w tym sezonie i niestety możemy tego mistrza przegrać. Ale dobra, przesymulujemy już ten sezon do końca. Schalke u siebie, także z derby jeszcze. O jejciu, co tutaj się dzieje? Derby. Schalke jest na piętnastym miejscu, ale ja ten mecz przesymuluję szybko. Mam nadzieję, że nic się tam nie wydarzy takiego złego. A wstawię jeszcze Reinę tutaj. Myślę, że mogę wstawić Malena za... Za... Za Skana. Za Soleta wejdzie Hummels. I Rotę za Soleta. Także tak zapiszemy skład. No i przesymuluję ten mecz szybko. Najpierw może konferencja, żeby podnieść morale jeszcze, bo jeszcze mamy szansę. Jeszcze pięć meczów. Jeszcze Bayern się może śmiało potknąć. Znowu mi się zepsuł dźwięk. Nie wiem dlaczego. Macie nadzieję przedłużyć serię meczów bez porażki? No za długo to ona nie trwa. Ale mam nadzieję na przedłużenie tej serii.
Tak jest, koniec rozgrywek wielkimi krokami. Czy jest jeszcze wiara w mistrzostwo? Powalczymy do końca, to na pewno. W poprzednim meczu Schalke nie nawiązał z wami równej walki. Bagaż trzech bramek zresztą to lepszy dowód. Czy, czyli w tym razem zamierzacie pokonać klub Schalke? Mogą się uczyć na własnych błędach, a my mam nadzieję, że przypomnimy sobie tamte spotkanie i również wygramy, bo gramy u siebie. Także u siebie nie, nie może być porażki w derbach. Zagłębia Ruhry. Borussia Dortmund F C Schalke, wynik trzy do jednego, Malen, Malen i Brandt. Strzelcami bramek po naszej stronie, także pewne zwycięstwo trzy do jednego, chociaż nie takie pewne, bo Kraus tam strzelił bramkę na jeden do jednego. Ale to nieważne, bo wygraliśmy. <laughs> Ojejciu. No tego się nie spodziewałem. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Zwolnili mnie z Borussii Dortmund. Z przykrością informujemy, że zarząd klubu podjął decyzję o rozwiązaniu umowy z panem. Mamy bardzo niskie zaufanie do pańskich umiejętności. Życzymy powodzenia w dalszej karierze. Jurgena Kloppa zwolnili z Borussii Dortmund. Po meczu wygranym jeszcze. Co tutaj się wydarzyło? Kontrakt rozwiązany. Obejmujemy Köln, no tak, ale na pewno nie będę ich prowadził. Ale tego się nie spodziewałem, absolutnie. Absolutnie tego się nie spodziewałem.
Meine Damen und Herren, hier kommt unser
Pominiemy sobie to przedstawienie. Wow. Raport ze szkółki. Nie interesuje mnie to. To jest w ogóle klub z pierwszej Bundesligi? Tak. My jesteśmy na dziesiątym miejscu, no niby nie jest źle. No ale ja sobie przesymuluję ten y, kalendarz szybko. Znaczy szybko sobie przesymuluję w kalendarzu. Do powiedzmy dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zobaczymy właśnie co, kto wygrał ostatecznie Bundesligę. Bo jeżeli wygra Borussia, to na pewno się do tego przyczynimy. Także do zobaczenia za chwilę. Mamy już ten dwudziestego siódmego czerwca, koniec sezonu w Bundeslidze, zresztą jak i na świecie, koniec lig, także zaraz sobie zobaczymy, kto daną ligę wygrał. Najpierw zaczniemy sobie od Bundesligi. Uwaga, jesteśmy na jedenastym miejscu, także spadliśmy o jedną pozycję, ale z, perfekcy-, z perfekcyjnym bilansem, przepraszam bardzo, bo straciliśmy pięćdziesiąt bramek, straciliśmy pięćdziesiąt bramek. Z ligi spada Werder Brema, szkoda, i Bochum, to już mniej szkoda, Schalke powalczy w barażach. Zobaczmy, na miejscu dziesiątym Stuttgart, na miejscu dziewiątym Freiburg, na miejscu ósmym Bayer Leverkusen.
Na miejscu siódmym Borussia Mönchengladbach, na miejscu szóstym Wolfsburg, na miejscu piątym Hoffenheim, wchodzimy do Ligi Mistrzów, na czwartym miejscu R B Lipsk, na miejscu trzecim Frankfurt, czyli Borussia powalczyła o mistrzostwo do samego końca i uwaga, ja w to nie wierzę. Borussia Dortmund wygrała ligę. Czyli udało mi się to w sumie po części, tylko że mnie zwolnili. Nie spodziewałem się absolutnie tego, że mnie zwolnią z tej ligi. No ale cóż, no czasem tak bywa. Czyli można powiedzieć, że cel się udało wykonać, bo Borussia Dortmund wygrała ligę. Co prawda nie jestem już ich trenerem, więc z drugiego sezonu raczej nici. Ale to nic. <laughs> Dobra, wybierz rozgrywki. Kto wygrał Puchar Niemiec? Uwaga, Eintracht Frankfurt pokonał Hamburger. Borussia Dortmund odpadła z tego co pamiętam szybko. Ale nie pamiętam gdzie dokładnie. W rundzie trzeciej? Nie. Chyba w drugiej? Tak, w drugiej z Hoffenheimem. Potem Hoffenheim wygrał z Leverkusen. Hoffenheim przegrał z Hamburgerem, a Hamburger dostał się do finału i niestety uległ Eintrachtowi Frankfurt. Baraż o utrzymanie, zobaczmy. Darmstadt wygrywa i pokonuje Schalke dzięki bramkom na wyjeździe, okej. UEFA Super Cup wygrywa Real Madryt. To nas mnie interesuje. Ligę Mistrzów wygrywa Barcelona w finale z Realem Madryt. Okej, w półfinale jeszcze była Sevilla na przykład, albo Chelsea, którą Barcelona rozjechała dwa do siedem w dwumeczu. W ćwierćfinale z zaskoczeń jeszcze Marsylia, można powiedzieć. Jak to wyglądało w jednej ósmej finału? Możecie zobaczyć w tej chwili. Klub Brugge wyszło z grupy, a Marsylia pokonała Liverpool. A Barcelona miała całkiem ciekawe mecze, no pięć do czterech ze Spurs w dwumeczu. Bardzo ciekawie. Zobaczymy, jak to wyglądało w Lidze Europy. A wygrał ją Arsenal, pokonując Benfica Lizbonę w finale. Zobaczmy, jak to wyglądało w półfinale. No dewastacja. Sociedad zmiażdżony przez Benfikę, a Freiburg przez Arsenal. W ćwierćfinale jakieś zaskoczenia? Myślę, że nie. Celtic na pewno bardzo fajny mecz z Freiburgiem, tak samo Benfica z Ferencvarosem. W jednej ósmej finału to my odpadliśmy z Sociedad. I Manchester United odpadł z Monaco, to całkiem zabawne. Ale dobra, zobaczmy sobie jeszcze Ligę Konferencji, którą wygrywa Fiorentina. jeden do zera z West Hamem. A, a Lech Poznań był też w półfinale, to ciekawa opcja. Ćwierćfinały to już raczej nas nie interesują, no ale zobaczmy, jak to wyglądało najpierw w statystykach, bo będę mógł je raczej zobaczyć. Statystyki zawodnika jest, o. Haller najlepszym strzelcem, dwadzieścia trzy bramki w trzydziestu czterech meczach, niesamowity zawodnik. Coman drugi, jeszcze jest Adeyemi na miejscu ósmym, Brandt na miejscu dwunastym i jeszcze Male na miejscu dwudziestym z jedenastoma trafieniami, także nie tak mało. W najlepszych asystach znowu nasz zawodnik Brandt. Mówię nasz, bo Borussię przecież prowadziłem. Na miejscu szóstym Adeyemi.
Okej. A w ogóle fajnie to wygląda, że jest dwóch zawodników Bayernu, dwóch zawodników Borussii Mönchengladbach, dwóch zawodników Borussii Dortmund. Całkiem fajne. W każdym razie na miejscu siódmym Haller, na miejscu piętnastym Dahoud i czy ktoś jeszcze z Borussii? Tak, na miejscu siedemnastym Wolf, to ciekawe. I to tyle. W czystych kontach Kobel ma ich najwięcej ostatecznie. Ciekawe, bo po połowie sezonu miał ich tylko trzy. A dziewięć wystarczyło, by mieć ich najwięcej. Neuer tylko siedem, to myślę, że na pewno duży ból głowy dla włodarzy Bayernu. W żółtych kartkach wygrał Müller. Gumny też miał ich dużo, bo siedem, ale taka pozycja. Hummels miał dziewiętnaście. W czerwonych kartkach chyba nikogo z Borussii nie ma. Dokładnie tak. I najlepszych strzelców już widzieliśmy, także to na tyle w tym, w tych, w tych statystykach. Zobaczmy jeszcze sobie inne ligi. Kto wygrał inne ligi? Manchester City wygrał Premier League, drugie Manchester United, trzeci Arsenal, czwarte Newcastle United, piąte Liverpool, szóste Tottenham, siódme Aston Villa, ósme Chelsea, tutaj reszta ligi dla ciekawskich. Zobaczmy dalej, Championship, Burnley wygrywa i Watford na drugim. Zmieniamy rozgrywki, tutaj trzecia liga, czwarta liga, Liga Arabska, którą wygrywa Al-Hilal, chociaż nie wiem, czy to już wszystkie mecze? Chyba tak. No w każdym razie Al-Hilal wygrywa, no duża przewaga nad Al-Ittihad. Al-Nassr dopiero na miejscu piątym. Liga Argentyńska, którą, nie, tutaj na pewno nie wygrywa, bo tutaj jeszcze będą mecze. W każdym razie na razie na prowadzeniu Boca Juniors. W lidze australijskiej prowadził Melbourne Victory. W lidze australijskiej Lask Linz pokonał Salzburg, to ciekawe. O jeden punkt. No myślałem, że Salzburg sobie lepiej spisze, patrząc na to, jakie mieli nazwiska, które mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, kiedy zastanawialiśmy się, kogo z nich kupić. W lidze belgijskiej wygrywa Gent, punkt przed klubem Bruges. W lidze chińskiej Shanghai Port, ale tam jeszcze mecze będą rozgrywane. Kopenhaga w Danii wygrywa. W lidze francuskiej wygrywa Olympique Lyon. A S Monaco na miejscu drugim, Marsylia na miejscu trzecim, P S G dopiero na miejscu czwartym. Wow. Ciekawe zaskoczenie, zwłaszcza że P S G ma sto siedem goli strzelonych. Najwięcej z całej ligi. Tutaj druga liga francuska, liga hiszpańska, którą wygrywa Atletico, na drugim miejscu Barcelona, na trzecim Real Madryt, dopiero na trzecim Real Madryt, na czwartym Sevilla, piąte Real Sociedad, druga liga hiszpańska, liga holenderska, liga indyjska, liga irlandzka, koreańska, druga niemiecka, także Hamburger i Nürnberg z pewnym awansem. Trzecia liga T S V Monachium i Saarbrücken z pewnym awansem. W lidze norweskiej wygrywa Bodo Glimt. Chociaż tam też chyba mecze będą rozgrywane. W polskiej ekstraklasie wygrywa Legia Warszawa, na drugim miejscu Lech Poznań. Trzecie Piast Gliwice dopiero. Znaczy aż trzecie miejsce, Raków na miejscu czwartym, piąte Pogoń, szóste Radomiak, siódme Jagiellonia dopiero, czyli mistrz sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego. Śląsk uniknął spadku, a spada właśnie Miedź Legnica, Widzew Łódź i Korona Kielce. Lecimy dalej. Liga portugalska to wygrywa Benfica, Sporting dopiero na miejscu trzecim, Porto dopiero na miejscu czwartym.
Liga Rumuńska wygrywa F C S B, czymkolwiek to jest. Liga Szkocka wygrywa ją Celtic, chociaż tutaj trzydzieści trzy mecze. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale nieważne. Lecimy dalej do kolejnej ligi, którą będzie szwajcarska, którą wygrywa Young Boys. Punkt przed Bazyleą i Serv-, Servette. Ciekawie. Ligę szwedzką wygrywa Kalmar przed Malmo. Chociaż nie, bo tutaj też mecze będą rozgrywane. Nie wiem, różnie te ligi działają. Ligę turecką bez wątpienia wygrywa Besiktas. To zupełnie inaczej niż w rzeczywistości, bo ją wygrał w rzeczywistości Galatasaray. A tutaj ten zespół jest na miejscu czwartym. M L S, y, na razie prowadzi L A F C. Serie A wygrywa Milan. Drugie miejsce A S Roma, trzecie Juventus, czwarte Lazio, piąte Fiorentina, szóste Inter, siódme Atalanta, ósme Napoli bez licencji. I czy jeszcze jakaś liga? Tak, druga liga włoska i Premier League. Także to na tyle w tym odcinku. Dość krótki niż poprzednie z tej serii, no ale niestety to jest koniec. Skończymy na piątym odcinku. No ale na pewno jest to pewien plus, bo mimo że mnie zwolnili, to właśnie możemy się cieszyć z widoku, że Borussia Dortmund wygrała ligę, czyli cel spełniłem. Najmniej goli straconych w wykonaniu żółto-czerwonych z całej ligi, z tego co widzę, tak. Także co, to na tyle w tym odcinku. Także sezonu drugiego nie będzie, kończymy tą serię w piątek. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnych moich filmów już w środę o godzinie szesnastej. Cześć!